Jarvan, proszę cię, bez jaj. Chociaż?
Blood. Double kill.
<laughs> Sorry, man, ale nie mogę tutaj walczyć z takim HP.
You have slain an enemy.
Dawaj, przeżyj! <laughs> Good job, nami. No!
An ally has been slain. An enemy has been slain. Killing spree.
Wow! No spieprzaj, czego chcesz ode mnie, leszczu? Zjeżdżaj, odczep się, odczep się, zostaw mnie! Zostaw mnie w spokoju! Pan Lux, on tu... O, proszę bardzo, tu siedzi. Woo! Co?
Slain. Enemy double kill. Enemy triple kill.
Fuck off, you little fucking bitch! O! A to jest mój raging.
Your team has destroyed a turret. Your turret has been destroyed.
No come on!
Defend yourself.
Aha, się przepraszam. Gdzie sobie coś nie zrobię. No! <laughs> What the fuck is going on?
An enemy has been slain. Enemy rampage.
Zdechnij. Zdechnij.
Shut down.
Dziękuję! Tower range. Uciekamy stąd. Lecimy stąd, lecimy stąd, lecimy stąd, lecimy stąd, lecimy stąd, lecimy stąd. O.
Where am I needed?
To było genialne. To też. Lecimy stąd, lecimy stąd, lecimy stąd, lecimy stąd, lecimy stąd, lecimy stąd.
Extend your senses.
Nie będzie miał jeszcze kół. No chodź. No chodź. Dobra. Legendary! O.
Ktoś tu idzie. No. Nie! Nie!
You have slain an enemy.
Nie! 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 Nie!
Double kill.
<laughs> Co tam się dzieje?
Enemy rampage. You have slain.
I that's how we do it, motherfuckers, die! I tak to się robi! I tak to się robi! Wyszedłem z topu od razu, double kill. Można? No właśnie, a ja teraz nie mogę ruszyć się.
Rampage. Triple kill. Aced.
Ło. Teemo, Teemo!
Rampage.
Rampage.
Shut down. An enemy has been slain.
I kolejny kill.
Double kill.
I jazda, i... Nie było konieczne, ale dobra, wyglądało fajnie.
Rampage.
Zepchnął go z bąbla. Zepchnął go z bąbla. <laughs> O Boże. Proszę bardzo.
An ally has been slain.
Zabiłem kogoś? Zabiłem kogoś?
You have slain an enemy. An enemy has been slain. Enemy killing spree.
Wow!
You have slain an enemy.
Double kill.
Cannot go unpunished. No more hesitation. You have been slain.
Musiałeś tu iść. Przed chwilą cię biłem w dupę, frajerze, a teraz tu przelazłeś to. Jezus.
Enemy double kill.
<laughs>
Ace.
Wow! Udało się! <laughs> To się naprawdę...
You have slain.
I tak to robi detektyw Ash. Timo, chcemy go zabić? No fuck. Wow. Ja idę tu.
An enemy has been slain.
Master yourself, master the enemy.
Proszę, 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 nie być, nie być, nie być, nie być, nie być, nie być, nie być. Nie być.
Unstoppable.
We do what we must.
Double kill.
O!
Slain an enemy. An ally has been slain.
Jest Wukong, dobra, zarąbiście, zarąbiście, panowie.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Nie wiem, co tam się dzieje.
Sojusznik pokonany.
Oficjalnie nie mam pojęcia, ale JC z full HP mógłby coś zrobić, dziękuję!
Sojusznik pokonany. Dwa trupy.
Od razu lepiej.
Trzy trupy.
Cztery trupy, penta, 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 penta JC!
Cztery trupy.
Good job, man! Hej, witam wszystkich, tutaj Joey GG. No i mam nadzieję, że się podobała moja mała składanka zabójstw, śmiesznych wpadek, faili i w ogóle wszystkiego. Zalajkuj, skomentuj, pokaż babci, może się spodoba, nikt tego nie wie. No i oczywiście subskrybuj, żeby wesprzeć mnie do dalszej pracy. No i to było na tyle, dzięki, do zobaczenia.